Ziemniak, pyra, kartofel, grula, barabola. To jedno warzywo, bez którego ciężko nam jest sobie wyobrazić współczesną dietę. Jest bogate w składniki odżywcze i witaminy. Kartofel towarzyszy naszej cywilizacji od setek lat. Jest to istotny składnik wielu ciekawych potraw. Obecnie odkrywamy jego nowy potencjał. Ma setki odmian, a do każdego dania najlepsza będzie inna z nich.
W tym odcinku filmu z serii Zapiekanki ziemniaczane proponujemy zapiekane ziemniaki z boczkiem, szpinakiem i dojrzewającym serem. Do tego dania polecamy polskie ziemniaki odmiany Drop, Ibis, Salto, Wawrzyn i Zebra. Sposób przygotowania. Ziemniaki umyć i ugotować w wodzie z dodatkiem soli. Na rozgrzaną patelnię dodać małą ilość oleju, wrzucić cebulę, delikatnie zeszklić, a następnie dodać czosnek oraz boczek. Dodać szpinak. Dokładnie wymieszać. Doprawić solą i pieprzem. Smażyć około 1 minuty. Gotowane ziemniaki ostudzić. Przekroić wzdłuż na pół i wytworzyć łyżką środki. Resztę ziemniaka dodać do farszu z boczkiem i szpinakiem. Farsz nałożyć do ziemniaków i posypać startym serem. Ziemniaki piec około 10 minut w temperaturze 180 stopni Celsjusza. Dokładny przepis znajdziecie w opisie filmu. Jeśli Wam się podobało, sprawdźcie resztę pomysłów z tego cyklu.